Witajcie, od jakiegoś czasu treści na moim kanale mocno się zmieniły i czuję się zobligowany do nagrania takiego filmu. Chciałem przedstawić dalsze plany na rozwój kanału i moje cele na rok 2024 oraz podsumujemy sobie rok 2023. Koniec wstępu, przejdźmy do materiału. Na początku podsumujmy sobie 2023 rok, bo był on bardzo znaczący dla mojego kanału. Równo rok temu na moim kanale pojawił się pierwszy film o tym, że powracam. Był to film, w którym powiedziałem wam, dlaczego zniknąłem z YouTube'a na prawie 10 miesięcy i jak wyglądała moja sytuacja z tworzeniem na tej platformie. Wszystkie filmy sprzed tego czasu zniknęły, ponieważ były one niskiej jakości i ich częstotliwość publikowania była fatalna. Potrafiłem wstawić film po paru dniach i zaraz potem zostawić odbiorców parę miesięcy bez filmu. Postanowiłem odciąć ten okres grubą kreską i zacząć swoją przygodę na nowo. Żeby zacząć na nowo, zachęciły mnie moje transmisje na Twitchu, które pojawiły się podczas mojej 10-miesięcznej nieobecności. Bardzo dobrze mi się streamowało, różne osoby przychodziły na streamy i działalność internetowa zaczęła przynosić mi ponowną radość stworzenia. Choć dobrze mi się streamowało nawet z jedną osobą na streamie, to wiedziałem, że samym streamowaniem daleko nie zajdę i muszę coś działać. Taka jest geneza mojego powrotu, bez której najprawdopodobniej nie oglądalibyście tego filmu. Początek mojego powrotu nie był kolorowy, bo filmy były tylko urywkami z transmisji i ponownie nie grzeszyłem regularnością. Co prawda było lepiej niż wcześniej, bo chociaż raz w miesiącu pojawiało się coś na moim kanale, to nadal nie był to szczyt moich ambicji. Dalej kanał całkiem dobrze się rozwijał, aż do 9 sierpnia, gdzie spotkałem się z brakiem pomysłu na dalszy content. Na kanale pojawiały się filmy z ponad dwuletniej gry, która nie dla każdego mogła być ciekawa, oraz to, że filmy z niej pojawiały się co ponad 7 dni, na pewno nie polepszało sytuacji. Wiedziałem, że coś muszę zmienić, bo takim działaniem prowadziłem do ponownego upadku kanału. I tak przechodzimy do czasów obecnych, które zapoczątkował film Co dalej z kanałem. Po tym filmie zacząłem podchodzić inaczej do treści na moim kanale i filmy nie były zapisami z transmisji, tylko dedykowanymi filmami na YouTube. I tak na moim kanale minął rok 2023, ale to 2024 był rokiem zmiany. I tym sposobem przechodzimy do czasów teraźniejszych. Początek roku był dla mnie ważny, ponieważ opublikowałem wtedy pierwszy film w nowym formacie i byłem ciekawy waszego odbioru. Jak się okazało, film przyjął się bardzo dobrze, cieszyło mnie to o tyle, że już dawno planowałem tego typu content, ale bałem się, czy coś takiego w ogóle się przyjmie. Przejdźmy teraz do dalszych planów na rozwój kanału. Zdecydowałem, że będę kontynuował tworzenie treści o technologii, głównie o różnego rodzaju sprzętach, ale możliwe, że będą pojawiały się materiały również o grach, akcesoriach i innych rzeczach, które uznam za ciekawe. Decyduję się na taki ruch, ponieważ dobrze mi się robi takie filmy, no i mam naprawdę sporo pomysłów na takie materiały. Aczkolwiek dalej pamiętam o starych widzach i ludziach, którzy oglądają mnie głównie dla gier lub znają mnie z transmisji na Twitchu, więc filmy takie jak były dotychczas będą pojawiały się na moim drugim kanale Xaynetic Shoty. Ale jest możliwość, że czasami też na tym kanale pojawi się jakiś film ze streama, jeżeli uznam, że nada się na ten kanał. Zanim w pełni aktywuję ten drugi kanał, to muszę jeszcze lepiej rozwinąć ten, ale możecie liczyć, że czasami coś się na tym kanale pojawi. Więc polecam zasubskrybować, aby nie przegapić nowych treści. Link macie w opisie. Wróćmy do tego kanału, bo chcę, aby ten rok był mocny i żeby filmy były jak najbardziej jakościowe. Moim celem na ten rok jest dobicie do 1000 subskrypcji. Wiem, że jest to duży rozstrzał porównując do tego, co jest teraz, ale wierzę, że damy radę. Jeżeli ktoś chce mi w tym celu pomóc, to wiecie, co robić. Mocno zastanawiam się jeszcze nad dwoma rzeczami. Po pierwsze, chciałbym wydłużyć średnią długość filmów, chociaż do około 10 minut. Ale też często nie chcę na siłę przedłużać tych filmów, więc napiszcie, ile według was optymalnie powinien trwać film.
A drugą rzeczą, nad którą ostatnio mocno myślę, jest pokazywanie twarzy na filmach. Ciekawy jestem, jak wpłynęłoby to na odbiór materiałów oraz wiem, że na pewno odblokowałoby to wiele nowych możliwości. Nie wspominając już o transmisjach na Twitchu, gdzie też mogłoby mieć to swoje efekty. Nic nie obiecuję, a możecie na to wpłynąć w komentarzach. No nic, chyba wszystko już powiedziałem, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału oraz za cały poprzedni rok. Przepraszam jeszcze na koniec za mój głos w tym filmie, ale nadal jestem chory. Widzimy się w przyszłych materiałach, a będą one na pewno mocne.